Niepodważalnym jest fakt, iż to lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte ubiegłego stulecia przyniosły nam najwspanialszych bohaterów kina akcji. Co się dzieje, gdy po latach powrócą oni na ekranach kin, mogliśmy się już parę razy przekonać. Tym razem jednak najlepsi z ziomali spotykają się w grze. Tworzą elitarną jednostkę, która niesie pokój i demokrację w jedyny znany sobie sposób. Broforce to zwariowana strzelanina w stylu retro, gdzie przemy do przodu, wcielając się w jednego z bohaterów, siejąc piekło i przynosząc wyzwolenie terrorystom. Każdy z etapów zaczynamy z jednym życiem, a ich ilość zwiększamy, uwalniając ziomali z klatek. John McClane, Commando, Blade, Chuck Norris, Rambo, Robocop, Terminator, ogólnie miazga. I to nie wszyscy. Obsada, jak i sparodiowanie słynnych bohaterów jest świetne. Gra jest mega dynamiczna, śmieszna i naprawdę ciężko się od niej oderwać. A jeśli za mało wam wrażeń w pojedynkę, misję można ogarniać w czwórkę. Genialna pozycja. Galak-Z to specyficzna strzelanina, w której wcielamy się w jedynego ocalałego pilota, który w swym gwiezdnym myśliwcu staje naprzeciw kosmicznym piratom, obcym robalom, asteroidom, nudno więc nie będzie. To co unikalne to sposób sterowania maszynami, który opiera się na pewnym stopniu bezwładności. Dorzucono także elementy mechaniki rogue, czyli utraty zdobytego ekwipunku w momencie śmierci. Naturalnie możemy go nabyć ponownie w sklepie, jednak musimy zdobyć na to fundusze. Gra jest wymagająca, gdyż kolejne misje, aż do zakończenia specyficznych sezonów, musimy przejść nie umierając, co nie jest wcale takie proste. Fajna, animowana oprawa graficzna, utrzymana w stylistyce japońskiej, tak, mechy też są, i sporo strzelania w kosmosie. Jeśli znacie tak oldschoolowy tytuł jak Asteroids lub Time Pilot, poczujecie się tutaj jak w domu. Gry arcade docenia wielu graczy. Czasem nie chcemy zastanawiać się nad skomplikowaną fabułą, a skupić się wyłącznie na rozgrywce. Super Stardust H D to gra, w której sterując małym statkiem kosmicznym poruszającym się po orbicie planety, niszczymy meteoryty lub inne zagrażające naszemu światu maszyny. Ciekawą mechaniką jest fakt, iż nasz myśliwiec posiada trzy różne energie, którymi trzeba żonglować, aby łatwiej niszczyć cele. Biorąc pod uwagę ilość asteroidów, atakujących nas wrogów, kolorowych eksplozji, dynamiczną muzykę, trzeba naprawdę mocno się orientować. Zaskakująco gra potrafi mocno wciągnąć i jest całkiem sporym wyzwaniem. Warto sprawdzić. Gdy za sprawą tajemniczego promienia z kosmosu ludzie w mieście zmieniają się w zombie lub inne paskudztwa, następują dwa scenariusze. W jednym z nich łapiemy za broń i redukujemy adwersarzy, w drugim wskakujemy w buty, do biegania i czym prędzej bierzemy nogi za pas. The Last Guy to właśnie historia z drugiej kategorii. Zadaniem naszego bohatera, który notabene jest zombie z powiewającą czerwoną peleryną, jest zebranie porozrzucanych po mieście niezarażonych ludzi i doprowadzenie ich do bezpiecznej strefy, w której mogą liczyć na ratunek. Gra rozgrywa się na piętnastu poziomach oraz dodatkowych czterech ukrytych, które odblokujemy po uratowaniu kilku V I P ów. Całość to test nie tylko na zręczność, ale także i na szybkie myślenie, bo prowadząc przerażony peleton, aby ocalić jak najwięcej ludzi, musimy błyskawicznie reagować. Śmiechowy tytuł, idealny, aby lekko się odprężyć, o ile uciekanie przed zombie może być postrzegane jako relaks.
Flame Over w dużym skrócie to gra dla wszystkich tych, którzy myśleli kiedyś o zostaniu strażakiem. Zadanie jest oczywiste: gasić pożary, ratować ludzi oraz koty. Podstawą uzbrojenia naszego bohatera jest woda oraz piana gaśnicza. Po pierwsze, trzeba odpowiednio stosować obie te rzeczy, gdyż jak wiadomo, chlapanie wodą po rzeczach będących pod stałym napięciem nie jest najlepszym pomysłem. Po drugie, stale także trzeba kontrolować nasze zasoby, bo w ogarniętym płomieniami pokoju słabo jest nagle opróżnić zbiornik z wodą. Przyjemna gierka o jakże ważnej profesji. Walka wręcz to jeden z najstarszych sposobów rozwiązywania problemów lub sporów. W Reality Fighters możemy, wykorzystując unikalne możliwości P S Vita, zrobić sobie własnego wojownika, aby potem oklepać parę misek na różnych arenach. Gra wykorzystuje kamerki, więc możemy umieścić akcję na przykład na naszym biurku, co daje bardzo fajny efekt. System walki nie jest jakoś specjalnie skomplikowany, więc można bezstresowo wyobrazić sobie, co czują zawodnicy na ringach zawodowych.
Let's get this party started.